Wyobraźcie sobie sytuację, w której idziecie do amerykańskiego konsulatu we Frankfurcie, żeby załatwić coś prostego, a tu nagle bach! Wasze dziecko znika. I co teraz? Sara była żołnierka sił specjalnych, właśnie tego doświadczyła. Nie dość, że syn znika, to jeszcze wszyscy udają, że go tam w ogóle nie było. Konsulat? Miejsce jak z innej planety, bo choć stoi na niemieckiej ziemi, to jest poza jurysdykcją Niemców. To jakbyście trafili do strefy, gdzie prawo ma wakacje, a logika wzięła urlop bezpłatny. Sara zamiast panikować postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. I tu zaczyna się prawdziwa zabawa, bo przecież kto inny, jak nie była wojskowa, poradzi sobie z biurokratycznym labiryntem pełnym tajemniczych korytarzy, podejrzanych urzędników i mrocznych sekretów. Film to prawdziwy roller coaster emocji. Od napięcia przez zaskoczenie, aż po momenty, gdy zastanawiacie się, czy konsulat to przypadkiem nie tajna baza superbohaterów albo siedziba międzynarodowej mafii. Sara musi nie tylko odnaleźć syna, ale i rozgryźć spisek, który sprawia, że nawet James Bond mógłby się poczuć zagubiony.